Dzień dobry Państwu. Jan Bonifaczuk. Mam dziś przyjemność przeprowadzić dla Państwa wywiad z panem Mikołajem Kopernikiem. Dzień dobry, panie Mikołaju. Dziękuję, że zgodził się pan na wywiad.
Dzień dobry Państwu.
Znajdujemy się w pana mieście rodzinnym, w Toruniu. Proszę nam powiedzieć, jak to się stało, że zainteresował się pan astronomią.
Cóż, otrzymałem wszechstronne wykształcenie uniwersyteckie. Studiowałem m.in. medycynę w Padwie, prawo w Bolonii, ale to właśnie niebo stało się dla mnie najbardziej interesującym obszarem badań. Astronomia mnie pochłonęła.
Co pana zafascynowało?
Zaćmienie Księżyca, które obserwowałem w 1500 roku, z 5 na 6 listopada w Rzymie. Obserwacjami nieba zająłem się na poważnie, gdy zamieszkałem we Fromborku.
Pana obserwacje zaowocowały stworzeniem teorii heliocentrycznej. Proszę nam powiedzieć, co pan odkrył.
Swoimi obserwacjami potwierdziłem, że to nie Ziemia jest w centrum wszechświata, a Słońce.
Mówi się o panu, że wstrzymał pan słońce, a ruszył ziemię.
<laughs> No tak, powszechnie bowiem uważano dotąd, że to Słońce krąży wokół Ziemi, a nie odwrotnie.
Zwlekał pan z ogłoszeniem swoich badań. Dlaczego?
Ponieważ stały one w sprzeczności z nauką Kościoła. Z racji tego, że byłem duchownym, miałem pewne obawy, ale ostatecznie opisałem wszystko i mogą się Państwo zapoznać ze szczegółami moich obliczeń w dziele, któremu nadałem tytuł o obrotach sfer niebieskich. Wyjaśniam w nim, że Ziemia ma kształt kuli i cały czas się kręci, czego następstwem jest dzień i noc. Tym dziełem obalam geocentryzm Ptolemeusza.
Przeciwstawił się pan autorytetom i panującym poglądom. Dokonał pan przewrotu.
Dokonałem po prostu przeglądu teorii na temat ruchów planet i poparłem je nowymi obliczeniami, które uzyskałem dzięki moim obserwacjom nieba i zastosowaniu bardziej rozwiniętej matematyki.
Panie Mikołaju, astronomia wiele panu zawdzięcza. Zachęcam państwa do przeczytania dzieła pana Mikołaja i wizyty w Toruniu. Dziękuję za rozmowę, panie Mikołaju.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie Janie.